Cześć, ja mam do Was pytanie, czy znacie jakieś plusy starości? Ja znam jeden, mianowicie taki, że mogę Wam opowiedzieć o dzisiejszym odcinku trochę więcej, bo dzisiejszy odcinek jest o polskim społeczeństwie osób transpłciowych i ja na własnej skórze doświadczyłem jego zmian i chcę Wam o tym opowiedzieć. No, tak więc zaczynajmy, ale zanim zacznę, Jermunia. Dobra. No więc tak, kiedy zaczynałem ponad 10 lat temu, teraz pewnie każdy z Was będzie starał się obliczyć, ile mam lat, ale nie podpowiem, znalazłem informację o transpłciowości na stronie transseksualizm.pl. To była tak zwana niebieska strona, ponieważ była niebieska. No i tak, no, ta strona zawierała archaiczne słowo transseksualizm, no bo wtedy tego słowa się używano, teraz używa się słowa transpłciowość. I to była jedyna strona, na której były jakiekolwiek informacje, która gdzieś tam zrzeszała osoby transpłciowe, tak? Kiedy ktoś pisał hasło, na przykład tak jak ja, czuję się chłopakiem, znajdował tę stronę. No i na tej stronie były informacje, tak, do jakiego lekarza trzeba iść, o sądzie, o hormonach, operacja, czyli taka kompendium wiedzy na tamte czasy. Była bardzo fajna, ale oprócz tego, że była stroną, to przede wszystkim miała swoje własne forum. Forum, które było nieco bardziej ukryte, w sensie forum było gdzieś tam tak malutką, malutką czcionką zaznaczone, że jest. No i trzeba było się zarejestrować. Wtedy była weryfikacja. Weryfikacja polegała na tym, że trzeba było napisać post taki powitalny, napisać o sobie. No i potem jak stwierdzono, że tak, nie jesteś transfobem, to możesz się dostać dalej, no to wtedy nadawano uprawnienia tak już normalnego użytkownika i miało się dostęp do wszystkich innych forum, do wszystkich innych postów, kategorii i tak dalej. I ja napisałem swój post 3 listopada, nie pamiętam którego roku, nie powiem właśnie, ale tak, w sumie powiedziałem 10 lat temu ponad, ale dobra. 3 listopada, czyli dzień po swoich urodzinach, no i 8 to pamiętam, bo to w urodziny mojego taty, zostałem tak jakby posunięty dalej, tak, czyli <laughs> co się brzmi, zostałem dopuszczony, tak, w sensie nadano mi uprawnienie normalnego użytkownika. No i wtedy zobaczyłem, jaka ta społeczność jest duża, bo na początku myślałem, że tylko ja jestem transpłciowy, w sensie, że bardzo mało osób pewnie w Polsce jest, bo gdzieś tam tylko było słyszenie tak o Annie Grodzkiej, ale tak jakby było tylko ona, tak? A tu się okazało, że tam naprawdę dużo użytkowników było, tam każdy pisał, każdy miał jakieś inne doświadczenia, tak? Tam były osoby młode, osoby starsze, osoby transkobiece, osoby transmęskie, więc naprawdę ja byłem w szoku. Byłem tam dość aktywny, jak coś to mój nick to był Najred, w sensie mogę gdzieś napisać.
No i tak, dużo fajnych rzeczy tam było, ale poza tym przez długi czas nie było nic. Dopiero później na tym forum znalazłem namiar na bloga Niski Grabieżca. Jeśli to oglądasz, to pozdrawiam. Bardzo dużo fajnej roboty robiłeś. No i to był blog, na którym było też bardzo dużo informacji, ale głównie takie, które mnie interesowały, tak? Czyli dla transmężczyzn, na przykład o tym, jak się robi binder własny, tak? Albo na przykład packera, jak się robi. Dużo takich fajnych trików, które potrzebne były na teraz, tak? Na już. Więc jakby to był blog, który bardzo dużo dawał i on też sobie zrzeszał ludzi, tak? W sensie tam były tylko komentarze, ale tak jakby było wiadomo, że no tak, jest ktoś, kto ma przeżycia, ktoś, kto się radzi i dużo osób tam wchodziło. No i poza tym to były grupy wsparcia stacjonarne, na które ja się bałem chodzić. Pisano tylko właśnie o nich na forach i dużo na forach czytałem, to było komentarze typu, że chodzą tam tylko teraz kobiety i że teraz mężczyźni nie będą tam mieli co robić. I ja przez to właśnie nie chciałem tam chodzić. No i potem nastąpił dziwny zbieg okoliczności, mianowicie taki, że napisał do mnie pewien chłopak, jego kolega, który jest moim przyjacielem, Piotrek, umówiliśmy się w Katowicach, no i wtedy poszliśmy na moją pierwszą grupę wsparcia stacjonarną w Katowicach. I powiem szczerze, byłem zaskoczony między tym, co wyczytałem, a tym, jak tam było. W sensie całkowicie stare info było właśnie w poście, tak? To, czego mi bardzo brakowało, to to, że na wszystkich portalach randkowych, nie wiem, fotka.pl i inne, stare, tak? Mówię o starych rzeczach, nie obecnych, nie było w ogóle opcji do zaznaczenia, że jestem osobą trans. I to nie dlatego, że chciałem zaznaczyć, że jestem osobą trans, że nie jestem, nie wiem. Głównie zależało mi na tym, żeby zaznaczyć tą opcję, żebym nie musiał się tłumaczyć każdej innej osobie, która do mnie napisze, tak, że no super, fajnie nam się gada, muszę ci powiedzieć, że jestem trans i potem będzie okej, to nara. Albo co to jest, tak? I tak po prostu do 10 osób pisać. Nie, nie chciałem tego i tego mi strasznie brakowało. No i była wtedy strona, która nazywa się Inna Strona, teraz jest to Queer. To był portal randkowo-społecznościowy i tam w końcu, po jakimś czasie, dodano opcję, że osoby trans, tak? Że jesteś osobą trans i to było mega, ponieważ w końcu mogłem to zaznaczyć i mogłem zobaczyć, jak dużo osób zaznaczyło tą opcję w moim rejonie, tak? Na Śląsku. Więc wtedy zobaczyłem, okej, dobra, jest nas więcej. I tam też oczywiście były jakieś grupy i tak dalej, więc można było tą społeczność sobie tworzyć i to był kolejny taki krok, ale to i tak nie był krok milowy, który nastąpił dopiero później. No i tak, kiedy nastąpił rozkwit? W dwóch miejscach. Pierwsze miejsce, kiedy wpisałem hasła trans i tak dalej w YouTube, bo szukałem jakiegoś kanału, który nagrywa na YouTube i znalazłem Transbros właśnie. Oczywiście zobaczyłem, tak, że szukają ludzi, więc jak najbardziej się zgłosiłem, nagrałem filmik, dostałem się, za co dziękuję. No i tak, i nagrywam do Was, więc jestem i to jest mega, mega fajne.
No i zauważyłem, że zaczęliśmy tworzyć własną społeczność. Tak tutaj w komentarzach, kiedy piszemy, piszecie nam, odpowiadacie, lajkujecie, oglądacie filmy, jak i również na grupie na Facebooku, tak? Bo właśnie drugą rzeczą, którą chciałem powiedzieć, to są właśnie grupy na Facebooku. Kiedy Facebook stał się popularny, bo pamiętam jeszcze te czasy, kiedy Facebooka nie było, kiedy on gdzieś tam był tak za granicą bardziej znany, a u nas tak średnio. I on zaczął tak jakby wchodzić. I potem było siarum nie być na Facebooku, więc wtedy właśnie zauważyłem, że istnieją grupy, tak, na Facebooku dla osób transpłciowych i tam był naprawdę prawdziwy rozkwit społeczności, nie? W sensie od miast, gdzie można było sobie lokalnie się robić sobie zloty, tak, bo ludzie robili zloty. Po właśnie jakieś integracje, tak, po pytanie, czy mam dobry passing, albo na przykład mówienie o swojej sytuacji osobistej, tak, na przykład, nie wiem, robiłem coming out, albo szukanie pomocy, no naprawdę niesamowicie wielka społeczność, która bardzo szybko się ze sobą zintegrowała, w sumie nie dziwię się, i która bardzo mnie cieszy, że jest, bo cieszę się, że ta społeczność jest, tak, że się pokazujemy między sobą, tak, że jeśli ktoś teraz wpisze hasło w sieci czuję się chłopakiem, albo czuję się dziewczyną, albo jestem osobą niebinarną, no to znajdzie grupę ludzi, z którą może się dogadać, znajdzie tą społeczność, tak, ta osoba już nie jest sama, jak ja byłem kiedyś, 10 lat temu. Po prostu niesamowita zmiana. I dlaczego? Właśnie tak zastanawiałem się dlaczego. No i te społeczności są tworzone przez jednostki, tak? Jest jednostka, która stwierdzi, założę stronę, zrobię forum. Inne osoby dostają się, jest. Jest jednostka, która stworzy, napisze bloga. Ludzki grabieżca, tak? Napisał, stworzył. Była ta informacja, było dużo, dużo rzeczy. Były osoby, które stwierdziły na Facebooku, dobra, założę grupę wsparcia. Powstała grupa wsparcia i inne osoby dołączyły, są. Były osoby, które stwierdziły, okej, założę kanał na YouTube, Transbros może. Dołączyły te osoby, te osoby są, tworzą społeczność, namawiają kolejne osoby, żeby tworzyły coś własnego. I ja was właśnie chcę namówić, żebyście robili, tak? Rzeczy, które was interesują, możecie stworzyć. Bo tak naprawdę, tak jak Steve Jobs mówił, tak, że ten świat nie został stworzony przez ludzi lepszych niż my. On został stworzony przez nas, przez taką samą osobę, jaką jesteś ty, więc możemy tworzyć coś dla nas, tak, dla naszego społeczeństwa. Tak, i tego właśnie kiedyś nie było. No i dlaczego to mówię? No bo teraz jest tego masa, masa. To są strony internetowe, to są fanpage, to są TikToki, to są na Instagramy, to są YouTuberzy, ale też w tym roku stworzyliśmy pierwszy dzień widoczności osób transpłciowych w Polsce w Poznaniu.
To był taki event stacjonarny, gdzie była naprawdę masa ludzi, tak? Był między innymi na przykład Piotr Jacyn, który był z nami w panelu właśnie ze mną, z Kajem, z Laurą. Tam naprawdę była masa, tak? Były różne prelekcje, informacje. To też był event, gdzie osoby mogły przyjechać z daleka, miały pokrywane koszty, jeśli po prostu zgłosiły się, że chcą. I mogły poznać inne osoby, tak? Zobaczyć, jak te osoby wyglądają. Mogły po prostu podejść do osoby, powiedzmy, starszej i powiedzieć: ej, super wyglądasz, nie sądziłem, nie sądziłam, że ja też będę, może tak będę wyglądać, tak? W sensie na żywo się spotkać. I tak, te rzeczy się dzieją, tak? Jak ja myślałem, że nie wiem, może ten rozkwit kiedyś się zatrzyma, tak? Nie, on cały czas idzie do przodu, tak? W sensie cały czas coś się dzieje. No tutaj pierwszy dzień widoczności, w przyszłym roku też będzie. No kto wie, może na przykład nasz pierwszy zlot Transbros, jeśli będziecie zainteresowanymi osobami. Tak więc dużo fajnych rzeczy się dzieje, to społeczeństwo niesamowicie rozkwita i to jest niesamowita zmiana. Gdybym mógł wybierać, to chciałbym urodzić się jeszcze raz, ponieważ gdybym miał zaczynać od teraz, kiedy ta informacja jest pełno, ja bym naprawdę się cieszył, tak? Jakbym wiedział, że mogę mieć w szkole na przykład swoje dane, że ktoś może mówić do mnie poprawnie w szkole i tak dalej. To była niesamowita zmiana. No niestety miałem takie czasy, jakie miałem, ale jak najbardziej cieszę się z tego, że teraz jest inaczej. No i to tyle. No, tak jak widzicie, no, polskie społeczeństwo osób trans jest bardzo duże i zaczyna się jeszcze bardziej rozkwitać, więc nic, tylko się cieszyć i dołączać. Linki będziecie mieć w opisie, różne grupy. No, tyle. Dzięki za zobaczenie i do kolejnego. Hej!